Matko jedyna, matko jedyna.
W końcu trzeba zabrać się do roboty.
Szóstego, siódmego nie było.
Mm-mm.
Okej. Dobrze, no to popatrzmy sobie na to zadanie. Szóste. Zadanie szóste. Beantwortet die Fragen. Odpowiedzcie na pytania.
Boże, co on napieprzy na tym niemieckim? Ja pierdolę.
Devil Cookie.
No cudownie. No chyba mamy do porozmawiania po lekcji. I jesteś dzisiaj u wychowawcy. I poza tym dostajesz naganę. Zadanie szóste.
Przepraszam, nie wiedziałem, że mam włączony mikrofon.
No to masz przerąbane. Sorry. Trzeba było się zastanowić wcześniej. A teraz odpowiadasz na moje pytania. Zadanie szóste.
To nie jest definicja natężenia prądu, ani definicja prądu. To, co napisałeś, czyli różnica potencjałów, to jest napięcie. Napięcie, czyli, czyli po prostu różnica potencjału.
Nie.
Musimy...
Nie. No nie da się grać, no. No nie da się kurwa grać, no. Kurwa! Nic robić nie można, ani obejrzeć pierdolonego wykładu, ani kurwa pograć nawet.
Będzie najlepsze. Tak? Proszę, nie przeszkadzaj mi, bo właśnie zaraz będziesz na widoku. Przepraszam, to dzisiejsze wykłady prowadzę z domu, więc musiałam wygonić, wygonić co po niektórych.
Ja chcę widzieć jego dojebanego wąsa na żywo już.
Ja właśnie, ja właśnie, ja właśnie panią słyszę, no ale cóż zrobić? Tak jest.
Sieć, tylko napiszmy tak. Provider, wiecie jak się pisze provider? Przez V, provider.
Jaki kurwa provident?
Kto to powiedział?
Wyjdzie wartość pozytywna, czyli osiem, tak. Pozbędziemy się dwójki.
Rockstar.
Nie napinaj się, bo ci gacie jebną.
Który to?
Osa, osa.
Kurwa, jakie dobre. Ty, ogórki kiszone te przyniosę i kielicha. O kurwa, Biedronka!
Punkty są świetne.
Ej, grupa dwudziestopunktowy regulamin.
Mustard.
Nie, tępy chuju. Tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś kurwa.
Szanowni Państwo, chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <laughs> na mikrofonie ogólnym.
No wyjdź stąd!
Ostatni temat to był ochrona środowiska.
E, dobrze. Ja pierdolę.
Lime.
A wycisz się.
Lime.
Przeklinamy.
Uwaga, tu jest warszawianka. Co to będzie ta warszawianka?
Kurwa.
Ej, co to za słownictwo?
Walnut.
Czy, czy, czy pisanie X D jest na miejscu? Bardzo. Jak to się mówi? Jeszcze jak! <laughs> Plus jeden, byczku, dziękuję.
Kto umrze, to umrze. I trudno.